Robimy spinę! Spin! Wyłączyła mi się kamerka, więc to nie moja wina, że tak się stało. Uuu! Nie! Nie! Niemożliwe! Niemożliwe! Epickie, proszę. Znaczy rzadkie, rzadkie, rzadkie. Nie! No proszę teraz. No mówię, nie jestem jakimś dobry. Stumble Guys. Ale gorąco jest. Włączyłem sobie taką opalarkę. Czy jak to tam? 32 gracze, 31 graczy. Wyczytywanie! Gramy! Widzowie, gramy Stumble Guys. Dobra, jest. Ale ja mam lepszy niż taki normalny głos w tych grach. Teraz chyba. Nie no, ale w ogóle. Chodźcie! Chodźcie! O kurde. To jest właśnie niedobrze. Niedobrze! Nie. Gdzie? Kurde. Wii, wii. Dobra. O kurde. Tak, jest. Bum. O kurde. To dobrze mi. Dlaczego te typy pisali G, G. Pff. O kurde, dawaj. Stumble Guys. Stumble Guys, dawaj. Aha, Stumble Guys przegrał. Dobra, 16 przychodzi. O nie, jak ten legendarny odpadnie. Co? Ten, który miał legendarnego skina, odpadł. To na pewno był ten scam jakiś nubek. Ej, dawajcie. No dawajcie, następny. Następnieczkę. O kurde. Dawajcie, ja się tak czuję dobrze. Jak gram. Znaczy, chyba słyszycie po moim katarze, że niedobrze się czuję, ale powiem, że jest trochę lepiej, no. Że a! Kurde, no nie bez jaj. Tam respawna nie robi się. Nie no, tam nie ma respawna. No to tu kłamią.
Ej, mi respawn na mnie zadziałał. Nie no, bez jaj, ale jak... Nie! No widzowie, odpadliśmy w drugiej rundzie. No powiem, że za dobrze nam nie poszło, ale mamy 50 expa. Jakby w pierwszej rundzie, no to nie mieliśmy by expa prawie w ogóle. Zamknij, wciskamy i tu jakieś nowe rzeczy są niby, których nie potrzebuję. W sklepiku mamy nadal za darmo. Za darmo. Nie! Nie, no bez jaj! No ale ja grałem na tablecie, więc... No dawaj te 30 klejnotów. No i ostatnio. Ale dlaczego mi to same się... Dlaczego mi to same się zatrzymywa? Ja nie mogę. Ja tego nie zatrzymuję kompletnie. Wyłącza mi się ten. No takie fajnie. Mogło być lepiej. No zwykłe old wyposaż. Widzowie! Nie wiem, ale samo mi się wyłącza już. Nie wiem czy... Bo to mi się psuje. Szczęśliwe kręcenie. Czy na mnie to nie jest szczęśliwe? Nie no, bez jaj, było tak blisko. Dlaczego zawsze Stumble Guys musi nas kłamać? Bo jest głupi? Zwykłe już lepszy tam będzie. Musimy... No same... Nie no, bez jaj. Ja wykupiłem to jak mogłem. Bez jaj. Bez jaj, jakie to było niepotrzebne. Miałem 3, 5, 5, czyli to mogłem już wygrać, już bym miał następnej, bo my... Widzieliście tego typa? Nie! Kurde, GG. No tego się nie da totalnie zrobić.
Nie! Kurde, ale i tak by się nic mi nie udało. O kurde, widzieliście to? Ej, a co się tam stało? Dlaczego mnie wywaliło poza mapę? Nie, no kurde. Nie, no balans! Debile, no to co za mapa jest debilowa? 10 osób jest. Nie no, beznadziejnie, to jakieś boty są same beznadziejne. Boty! Boty robią takie beznadziejne mapki. Znaczy mapki. Kurde, wyczytywanie, no. Jak bajcie, no. Ale nie, to chwilę mi się zatrzymuje ta kamerka beznadziejna. I się wkurzam na to. A chciałbym pograć w Robloxa, ale teraz muszę z tego Stumble Guys. Ale no dobra, no Stumble Guys też jest dobre. Ale na pierwszym miejscu to Roblox, no. Czy Minecraft nadal, ale... Znaczy, no już Minecraft jest coraz słabszy. I to jest coraz gorsze, że Minecraft jest coraz słabszy. A powinien być coraz lepszy, a nie coraz słabszy, no. Kurde. Jakiś zamówienie debil do nich trzeba. No normalnie nie, no i ten. Nie można, to ma się bana na tydzień. Tydzień. Na tydzień. Mówię do nich deben. No kurde. GG. Jest, no nie wiem, dlaczego ja się tam kręciłem. Haka, haka, ary, haka. Ja nie mogę, on nie umie pisać. Ten debil nawet... Pod koniec już się chciał ruszać, ale debil. Hakar, hakar to debil. Gdzie jest hakar? Haha, odpadł. Ej, ale... Teraz może tylko 8 przejść. O nie, ja tego nie lubię. Tego nie lubię. Więc trzy osoby muszą odpadnąć. Na pewno ktoś tu ma tą emotkę niefajną. No! Kurde, jest ten typek!
On ma pewnie... Nie! 8, no bez jaj. Przegrałem. Przesrałem. Nie, no 110, ja jestem normalnie debilem. Kopyłem jakieś beznadziejne ranki, a mi to Gucio to pomogło. Co? Ja jestem jednym z nich. Gdzieś tu powinien być. Świat, świat, świat. O, ja ma... Dobra, nie czuję, bo ja mam jedną koronkę. A tak naprawdę mam dwie. Ale dlaczego? Aha! Stumble Guys, Stumble Guys. Stumble Guys. Nie no, za 400 ja bym chciał tę skórkę. Ej, ale nadal jest w rynku. Typek. Czarny. Jest! Anubis! Anubis! O, jeszcze taka królewna. Ale ten Anubis! Anubis! Ale widzicie tego legendarnego? Wow, jaki ten jest fajny. A ten jest chyba najlepszy. Te dwa są z tych... Ej, popatrzcie. Ten jest lepszy od tego. Bum, bum. Ej, ja mam takiego na telefonie, tylko że... Tak. O, takiego mam na tablecie, na telefonie znaczy. 230, na telefonie mam ich z 1000. Kurde, deben. Ej, ale gramy wyczytywanie, wyczytywanie widzowe. Dobra, jest. Aha. Widzowie mi się przewrócili. Nie no, bez jaj to nie jest ustawione. Bum. Już myślałem, że piłeczka nożna będzie. A tu coś niefajnego. A nie, bo piłeczki nożnej nie może być na sam początek. B. O nie!
Gdzie? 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 Skąd jestem takim dobrym? Nie no, beznadziejne. Kurde! Jakim ja jestem debilem! Że... No ale nie można tak chodzić. Już dwie osoby przychodzą już 12. Przechodzisz. Esa, przechodzę. Ja chyba byłem 16. <laughs> S. S. U. W. W. Koniec rundy. Ej. Jak widzieliście, to mam dużo filmików, 155, ale tak naprawdę mam ich 100, 100 już 5, 60. Więc proszę, proszę coś mi tu zostawić. Czyli łapeczkę i subskrypcję. Nie no, bez. Dobra. Ja przegrałem? O, zamknij, wciskamy. Pas, pas, pas. E, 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 E. No i epickę, epickę ja chcę, epickę. Nietypowe, nietypowe. Ej, ja mam już trzy skórki nietypowe. Nietypowe, nietypowe, nietypowe. Nietypowe. Ej, a dwie epickie. Czyli ile ja mam skórek? Czyli 13 skórek bez jaj. Tak mało? Ej. Ej. Czyli nie no, bez jaj. Czy buzi, te buzi, te i jak zwykle te najlepsze, te najlepsze. Tylko 4 tych najlepszych. Czyli te legendarne, epickie. Ja mam tylko nowe skórki. A L.
Ej, razy 10, 10, 10. Ale może tak zrobić. O kurde, 350. 350. Trzeba by było już to kupić. Premiera. Ej, można to kupić za premierę 75. Więc ale się opyla, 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 opyla. S, A, S, A, S, A, S, A. Ej, ja, S, ale to pasuje do mojego robocika. I do tego też trochę pasuje wszystko. Ej, byłem. Dawajcie, oszukam, że jestem jakimś nubkiem totalnym. Oszukam najgorszym skinem, czyli początkującym wszystkich graczy. Dawajcie, dawajcie, no, coś dobrego. Nie, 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 tak, nie! Na tej mapce pokażę wam kilka trików. Zostawicie subskrybenty, odkryłem coś tu. Aha! Jestem królem, bo mnie rozdzieli na... O kurde, ile typów tu się pucha. Ale ile zmarło. Nie! Ile typów zmarło. 11, 4. Nie no, jak ja tej mapy nie cierpię! Ta mapa jest najgorsza. Dlaczego mi zawsze te mapy beznadziejne dają, no? Ta mapa jest najgorsza, bo tam musisz odkrywać, a ja tego nie odkrywać, bo przegram. Ci, co odkrywali, to da... Nie, no to jest niemożliwe, no.
Kurde, ja już tu idę, no. Trzeba to odkryć. Popatrzcie. Tu dobrze jest. Teraz cały czas tam. Później tam. Tu. Tu i tu. Bo ja znam taki... <laughs> Haha! Esa, ja pokazałam tego. Esa! Widzicie jego skinka? On był fajny. Ach. Ej, ale tego nie słychać. Ej, jak mi głosu nie słychać. Widzowie, to jest. A bo ja was słyszę. Czy mnie słyszycie? Dlaczego, dlatego mi głosu nie słychać? Patrzcie. Chcę tu wejść. Dobra, nieważne. Ja to wygram. To muszę wygrać. No bez... Ja nie mogę. No ja przegram! Nie no, ale te typy jakieś miały oszusty, no. No kurde, no. Musicie pisać w komentarzu, wiecie? W komentarzu! Co to jest za typ? Nie wiem, ale... No i odblokujemy to, co was. Ja nie patrzę, a wy zobaczycie. Nie, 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 nie. Co to jest? Co? A ja go znam! Ja wiem, dużo typów go miało i tak. No ja znam go, znam go, znam go, wyposaż. Poszerz! Wyposaż go. I dawaj, będziemy uderzyć typów. Nie wiem, żartuję. Nie mam tego do uderzania. Dobra. Losuję mapę. No i mam taką propozycję. Dwie ostatnie mapki. No i koniec, no. Bo ja...
Nie możecie patrzeć na moją nazwę. Tak, wiem. Powiecie, że strasznie głupia. Ale ja tak chciałem. O. Ale tu nie ma botów. Ale ja mam kompletne lagi w tej grze. Nie no, kompletne lagi tu są. Kurde! Kompletne lagi. Dobra, psuje mi jakiś Dariusz czy coś w tym stylu. Jakieś typy mi psują, no to nara.